Znajdujemy się w przepięknej Lubelszczyźnie, na, na skrajach Roztocza. Wszędzie w tym regionie rośnie chmiel, a w tej chwili wdrażamy konopie. Są to rejony rolnicze, nie przeplatane żadnymi wielkimi, śmierdzącymi fabrykami. Na tym polu jest używany tylko i wyłącznie obornik z gospodarstw, o których wiemy na stówę, że tam się nie używa żadnych pasz G M O. Staramy się jak najbardziej ekologicznie prowadzić naszą uprawę. Każda konopia jest medyczna i każda ma zastosowanie w medycynie.
Z ekstraktami konopnymi nie mieliśmy tak naprawdę do czynienia i nasza wiedza była znikoma, bo mieliśmy informacje od innych rodziców, czytaliśmy sporo na temat ekstraktów, ale podchodziliśmy do tematu z taką dozą rezerwy. Aż do momentu, kiedy u naszego dziecka zdiagnozowano autyzm i epilepsję. Stanęliśmy przed bardzo dużym wyzwaniem. Albo ryzyka kolejnych potencjalnych ataków epilepsji, albo ochrony wątroby. Doczytaliśmy, że ekstrakty konopne mają działanie protekcyjne, jeżeli chodzi o wątrobę, i wtedy tak naprawdę zdecydowaliśmy się na ich użycie. Neurolog był zmuszony już tak naprawdę przez stan wątroby do wycofania leków przeciwdrgawkowych, dlatego musieliśmy szukać jakiejś alternatywy. Drogą naszych wspólnych znajomych trafiliśmy na Krzyśka.
Zostałem zaproszony na kawę, w ten sposób zostałem podstępem <laughs> ściągnięty do, do stołu i na przesłuchanie do mamy Mai, do Moniki. Monika, jak każda matka kochająca swoje dziecko, chciała się dowiedzieć, w jaki sposób ja ten olej robię, czy mogę w jakiś sposób zaszkodzić.
Pamiętam, jak dostaliśmy pierwszą butelkę od Krzyśka i sama konsystencja tego, co było w środku, to już nas zaskoczyło i wskazywało na to, że może to być coś innego niż dotychczas i dawało nam to po raz kolejny obietnicę, że będą się działy dobre rzeczy.
Tutaj jak zwykle nasz największy anioł, pani Ania, po prostu błyskawicznie rozpisała dawkowanie i zaczęło się.
Aby stosowanie C B D było skuteczne, muszą być spełnione następujące warunki. E, prawidłowy skład, prawidłowe dawkowanie i cena, na jaką nas stać.
Dziecko bardzo nam się uspokoiło. Taka rzecz, która z mojego punktu widzenia jest nie do wypracowania, a na pewno bardzo trudna, to nastąpiły nocne przebudzenia do toalety. Maja budziła się, szła samodzielnie, po czym kładła się spać. Działy się po prostu cuda, na, które na chwilę obecną y, pozostawały w sferze marzeń u nas tak naprawdę. Dziecko bardzo nam się zaczęło otwierać. E, z dziecka, które było totalnie zamknięte, o znikomym kontakcie, które bardzo rzadko reagowało na to, co się do niej mówi, Maja zaczęła wręcz nalegać i dążyć do kontaktu z nami. Dochodziło do sytuacji, że ja osobiście, brzydko powiem, ale byłam zmęczona, bo musiałam cały czas z Mają być. Ona cały czas chciała, aby ktoś z nią siedział, układał klocki, rysował. Była ta spontaniczność w jej zachowaniu, prawda?
Bardzo intensywnie.
Tak. I na chwilę obecną też jest ogromny progres, bo lgnie do dzieci. Na placach zabaw to, no to jest dla nas też coś niewyobrażalnego.
Wręcz walczy o to.
Walczy, walczy o, o kontakt z dziećmi, nadal nie wie, jak, bo sporo pracy przed nami, wiadoma rzecz, nadal nie wie, jak ten kontakt nawiązać, jak rozpocząć zabawę, ale mimo wszystko tego bardzo, bardzo chce. Dlaczego mówimy o tym w kontekście konopi? Od początku diagnozy zaczęliśmy szukać e, wielu e, możliwości, wielu dróg, które byłyby perspektywą do lepszego funkcjonowania naszego dziecka i lepszego jej życia w przyszłości. Nigdy nie wprowadzaliśmy kilku interwencji naraz, aby mieć pewność, że akurat to dało taki i taki efekt. I na ten moment nikt nie przekona nas, że konopie są czymś złym, bo my na własne oczy widzieliśmy, jak się zmienia nasze dziecko. Nie robiliśmy niczego więcej, niczego ponadto, aby mieć pewność, że to właśnie ekstrakty powodują te progresy. Jest niezmiernie trudno e, znaleźć specjalistę, znaleźć lekarza, który otwarcie i z premedytacją powie, to działa i to róbcie. Zacytuję jedną wypowiedź: jeżeli macie sprawdzone źródło, to to zróbcie. Mieliśmy możliwość w każdej chwili e, zupełnie nieodpłatnej, tak jak wszyscy, wszyscy, którzy się skontaktują, konsultacji na bieżąco, co się działo, jak dawkować. E, mogliśmy zapytać o wszystko. Krzysiek jest też osobą, która jest bezpośrednim, bezpośrednim producentem, tak? Od, od, od zbierania plonów do efektu końcowego, rozlewania w buteleczki, także nie jest to jakiś pośrednik i ma pieczę nad całym procesem w każdym jego etapie.
W Polsce dziewięćdziesiąt pięć procent producentów stosuje metodę ekstrakcji gazem C O dwa, który odbywa się w temperaturze mniej więcej trzydziestu do trzydziestu pięciu stopni. To powoduje wypchnięcie pod bardzo wielkim ciśnieniem na chłodno wszystkich tłustych składników, które w konopiach się znajdują. W ten sposób możemy osiągnąć dosyć ubogi ekstrakt, który potem trzeba oczyścić, przystosować do wymogów prawa i po prostu, y, wpuścić do obrotu. Ekstrakcja etanolowa przewyższa to, dlatego że te składniki, które, mm, są polarne, te składniki, które są, e, w konopiach nierozpuszczalne w, e, gazie, bądź nie da się ich wypuścić, one rozpuszczają się za to w alkoholu bądź w tłuszczach.
Ekstrakcja etanolem pozwala uzyskać z rośliny pełne spektrum kanabinoidów w takiej proporcji, w jakiej występują w roślinie.
Rodacy, bracia i siostry, kochani moi, Obojętnie, czy ta roślina rośnie w Polsce, u mnie na polu, na Lubelszczyźnie, czy ona rośnie w Holandii, czy ona rośnie na Księżycu. Ta roślina, każda jedna konopia zawiera te same składniki, tylko w różnych poziomach. Z tych konopi robi się takie same leki, jakie robią izraelskie szpitale.